Filmiki o gitarach powstają głównie dzięki wsparciu moich kochanych patronów i dla Was właśnie, moi patroni, rozpocząłem nową serię na OLX-ie. Mianowicie raz na tydzień będę wrzucał film, gdzie przeglądam sobie, co się ciekawego gitarowego pojawiło na tym OLX-ie, co jest bekowe i z czego można trochę pośmiać się, co jest za drogie, co jest za tanie, co jest super okazją, co jest niewarte swojej ceny, co jest tej ceny warte. To jest nowa seria, która właśnie powstała, więc mam nadzieję, że ona zyska popularność i mam nadzieję, że będzie pomocna również dla tych, którzy po prostu absolutnie nie wiedzą, jaką gitarę wybrać i co kupić. Więc zapraszam na mojego Patronite'a, otrzymacie dostęp do tej serii i raz w tygodniu na bieżąco będziemy przeglądać, co jest do kupienia na OLX-ie, co jest fajne, a co fajne nie jest. Zapraszam już na odcinek. Siemano, siemandero, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Na początek przeprosiny, bo ten odcinek miał być w niedzielę tak naprawdę, ale <laughs> no tu jest 30 stopni i ogólnie na dworzu to jest chyba z 600 <laughs> i procesor mi wysiada i po prostu musiałem się ochłodzić browarkiem w niedzielę, odpocząć na łonie natury, więc wszystkich bardzo, bardzo przepraszam. Odcinek jest o gitarze siedmiostrunowej, zajebistej. Jest to kontynuacja odcinka o gitarze siedmiostrunowej taniej, też całkiem niezłej. I będzie sobie można po prostu porównać, bo są dokładnie tak samo zrobione nagrania. Oczywiście odcinek powstał przy współpracy z salonami muzycznymi Riff i jak się okazało, w tym momencie na tą gitarę jest całkiem niezła wyprzedaż, bo nie kosztują ona 4800, tylko kosztuje 4300, więc warto to oblukać. Chciałem się odnieść do kilku komentarzy z ostatniego odcinka, z ostatnich kilku odcinków. Pierwszy jest na temat tego, że FOG idzie w kierunku testowania nowych gitar. Więc tak, po pierwsze, fajnie, że gitarowa mgła ewoluuje, moim zdaniem. Po drugie, cały czas są gitary używane i gitary nowe. Po trzecie, wątpię, <laughs> ażebyś, kolego mój kochany Fogowiczu, obejrzał wszystkie odcinki o gitarach używanych. Jeżeli ci się nie podobają nowe, no to sobie obejrzyj wszystkie stare. Gitary używane będą się pojawiały. Teraz wam też chciałem przedstawić całą listę tego, co tak naprawdę jeszcze sobie czeka na dyskach. Jak byłem w Anglii, FOG był, no tak naprawdę utrzymywał się z tego, że ja chodziłem do pracy, zarabiałem całkiem niezłe pieniądze i mogłem sobie pozwolić na kupowanie i sprzedawanie instrumentów, czasem z małym zyskiem, czasem bez zysku, żeby się to kręciło, ale nie mogłem sobie pozwolić na współpracę, tak jak na przykład teraz współpracuję z Riffem, z FX Music na szeroką skalę i tak dalej, i tak dalej, no bo nikt mi do Anglii nie chciał tych rzeczy wysyłać, a zawsze chciałem, żeby to było tak, że jest trochę gitar nowych i trochę gitar używanych, bo proste, no są ludzie, którzy chcą kupić nówkę, są ludzie, którzy chcą kupić używkę i w każdej z tych rzeczy warto Warto mieć jakieś zdanie, a poza tym, no wiecie, no ja się interesuję gitarami, więc nowe gitary mnie interesują, więc ja jestem zadowolony z tego, że są i takie, i takie rzeczy. Wszystkim nie dogodzisz. Byłem w Anglii, robiłem o używanych, pisali o mnie na forach, że to jest tylko i wyłącznie po to, żebym coś mógł sprzedawać, tak? Cieszmy się, że są kanały gitarowe, na których można z których można czerpać wiedzę. I na pewno każdy tutaj znajdzie coś dla siebie, a nie wszyscy muszą obejrzeć wszystkie odcinki. Oczywiście tych, którzy lubią ten kanał, tych, którzy oglądają tych odcinków więcej, namawiam do tego, ażeby subskrybowali, pisali komentarze i lajkowali i pomagali mi w ten sposób. Jak wiecie, jest akcja wakacyjna, że chcę dobić do 25 tysięcy pod koniec wakacji subskrypcji. Nie wiem, czy się uda. Był pierwszy strzał przy Fenderze. Teraz trochę to oklapło. Rozumiem, że wszyscy, którzy już po prostu nie subskrybowali, a <laughs> mogli, to zasubskrybowali. A jeżeli z jakiegoś powodu ktoś jeszcze nie zasubskrybował, to bardzo będę zobowiązany. Filmiki o gitarach również w tym momencie powstają dzięki Patronite'owi i dzięki temu Patronite'owi jest tak, że mogę sobie też ten kanał rozwijać, to wy płacicie za to miejsce w tym momencie czynsz, to wy zapłaciliście za remont tego miejsca, no i jesteście tak jak ja jestem, tak jakby jesteście moim pracodawcą. Więc mam nadzieję, że odcinki się podobają, a chciałem tylko powiedzieć, że wczoraj wyszły już wszystkie nagrody do tych, którzy mieli nagrody zaległe, że w tym miesiącu jest nagroda gitara elektryczna, nie, elektroakustyczna Harley Benton niebieska. Są już nowe kostki, są już nowe wlepki, są już nowe koszulki i to wszystko jest dla Was. Przechodząc do odcinka, najpierw nagranie muzyczne. I znowu komentarz, ktoś napisał, że fajnie, że z garami. I rzeczywiście te gary się pojawiają, rzeczywiście jest mi łatwiej grać, bo to jest inspirujące. Włączam sobie jakąś tam, robię sobie najpierw jakiś tam podkład perkusyjny i potem po prostu mogę dzięki temu wymyśleć riffy, których bym być może nie wymyślił, bo jestem inspirowany przez rytm. Więc teraz dokładnie to samo nagranie w takich samych warunkach, nie kręciłem nic więcej gałeczkami. Gitara jest w kolorze Aurora i nagranie na wtyczkach Aurora DSP. Oczywiście zapraszam do linków w opisach. Tam macie zniżki na Aurora, nie tylko na Aurora, na różne inne rzeczy też, ale są zniżki na Aurora 20% taniej, można te pluginy kupić, a warto. Hector kopie tyłek, Rhino kopie tyłek, a dla basistów Mamut również. Posłuchajcie, sprawdźcie, a potem się podzielimy wrażeniami. Znaczy wy ze mną na temat nagrania, jak porównacie sobie z tamtym na tanim LTD i ja się podzielę moim zgrania. Miłego słuchania. Kurde, rymuję jak złomnik.
Więc tak, pierwsze podstawowe pytanie na temat tego instrumentu. To jest gitara, która jest 3 razy droższa od gitary, którą sobie testowaliśmy w odcinku poprzednim. No i teraz tak, jest takie pytanie, czy jest 3 razy lepsza? Trzeba przyznać, że tak. Ewidentnie jest to gitara 3 razy lepsza, 3 razy fajniejsza i nawet może i więcej niż 3 razy. No czuć po prostu to, że tutaj mamy do czynienia z instrumentem, który jest już na konkretnym poziomie. Mimo tego, że jest to instrument wyprodukowany w Indonezji, czyli nie jest to jeszcze najwyższa półka, czyli jakiś tam prestiż i tak dalej, ma dużo różnych fajnych takich feature'ów, które po prostu powodują, że jest to dobry instrument. I ogólnie Ibanezy z Indonezji, oczywiście najprawdopodobniej produkowane w fabryce Corta, ale wcale nie jestem tego pewien, bo tutaj nie ma C, tylko jest I, ale jak I, jak Ibanez, no tak mi się wydaje, zawsze Cort produkował dla Ibaneza, no to są fajne gitary. Oczywiście, słuchajcie, nie ma co porównywać ze starymi Japończykami, nie ma co porównywać nie wiadomo tam z czym, ale są to zajebiście zrobione instrumenty i jeżeli ktoś szuka nówki, to takie 4300 za ten instrument to jest cena dobra. Myślę, że używany spokojnie sobie będzie mógł chodzić, nie wiem, za jakieś 3,5 i też jest całkiem, całkiem niezła, niezła cena. A mamy tutaj parę takich feature'ów, no których no, ze świeczką szukać w innych gitarach, tak? No pierwszym jest oczywiście ten fanfret, czyli te krzywo nabite progi. To jest gitara z tak zwaną multiskalą. Co to powoduje? No powoduje to to, że mamy dłuższą menzurę i dłuższą skalę na strunach basowych, a krótszą na strunach wiolinowych. To jest takie nawiązanie do fortepianów. Bo jak sobie spojrzycie na fortepian, to fortepian też jest tak jakby multiskalowy i też tam jest tak, że jest taka fala tych strun i te wysokie dźwięki są raczej na strunach które są krótsze. Te niskie dźwięki są raczej na strunach, które są dłuższe. To zawsze było mankamentem normalnych instrumentów z normalną, prostą menzurą, prostą skalą. No, że to był jakiś kompromis. Gitary oczywiście jako taki tak zwany fanfret to nie jest nic nowego na rynku. To nie jest coś, co zostało odkryte w XXI wieku. To jest stary koncept. Co to powoduje? No powoduje to to, że po pierwsze nie musimy zakładać aż tak bardzo grubych strun, jak tam chociażby było, żeby osiągnąć niskie strojenie. Po drugie, ta struna jest zupełnie inaczej naciągnięta i zupełnie inaczej pracuje. Może to nam spowodować to, że jest wyrównany trochę bardziej ten naciąg i nie ma takich rozstrzałów. Tak naprawdę wiolinowe struny są w takiej normalnej fenderowskiej skali tutaj, a tutaj mamy skalę barytonową, więc wszystkie te solówki i to wszystko gramy sobie tutaj całkowicie normalnie i tego nie czuć. Przyzwyczajenie do takiego czegoś to jest naprawdę 10 minut grania i wszystko mamy opanowane. No jedyną rzeczą, która jest taka dziwna, to jest to, że jak się naciska na pierwszym progu, to naciska się bardzo, bardzo blisko progu. No bo jednak nie układamy palcy tak na gitarze, tak? Czyli nie robimy tego w ten sposób do tego progu, tylko jednak ustawiamy te, no ta ręka jest zawsze ustawiona w ten sposób, że jest tak prostopadle. No i tak te dwie pierwsze pozycje, a szczególnie ten pierwszy próg na siódmej strunie akurat w tym przypadku, no jest takie coś, że dotykamy bardzo, bardzo blisko, ale to tak naprawdę bardzo dobrze. <laughs> Bo tak się tak naprawdę powinno naciskać, wiecie, no jak naciskamy tak, to ta struna też jest inaczej. Jeżeli naciskamy sobie fizycznie tak strunę, nie, w normalnym gitarze, gdzieś tam na środku i tak dalej, to ona się trochę inaczej nam układa i tak naprawdę to powinno się grać właśnie tak, że się naciska bardzo, bardzo blisko, bardzo, bardzo blisko progu. No i to jest taka jedyna rzecz, którą odczułem, nie, że to jest tak, że człowiek jest przyzwyczajony jednak do naciskania gdzieś tak bardziej bliżej środka, a tutaj jest tak, że ma się wrażenie na początku, że jest, wiecie, o kurde, czy ja naciskam to na progu. Nie naciska się na progu, jest to zrobione bardzo, bardzo ergonomicznie i wszystko jest ok. Słuchajcie, no na tej gitarze grało mi się 100 razy lepiej, to nagranie poszło mi 100 razy, 100 razy szybciej i na tej gitarze grało mi się naprawdę bardzo, bardzo wygodnie i to brzmienie tutaj też zupełnie jest inne i też niesie. No ale tutaj mamy tak, pick-upy Fluence'a, czyli to jest naprawdę, znaczy Fishmana Fluence, ceramiczne siódemkowe pick-upy, to jest naprawdę konkretna maszyna, jeżeli chodzi o to. To są takie najnowocześniejsze ostatnio przetworniki, które zostały w ogóle robione. One też są w ogóle pod kątem. Czuć pod łapą od razu zupełnie inaczej, inny sound, bardziej szlachetny, bardziej siedzący w tym miksie. Zresztą nawet ten miks jest taki, że o ile w tamtej siódemce było spoko, no to tutaj jest jeszcze 3 razy bardziej spoko, bez dwóch zdań. Jeżeli chodzi o samą speckę, drewno NATO na korpusie, no przy gitarze za tyle pieniędzy drewno NATO będące jakąś tam pochodnią mahoniu, Słuchajcie, no spotyka się w różnych tańszych instrumentach. To nie jest też tak, że to jest jakieś, wiecie, drewno drugiej jakości. Bardzo fajny gryf Wizard, Invisible Wizard, co on tam się nazywa? Nie pamiętam teraz, ale tutaj widzieliście już albo widzicie speckę ze stronki Ibaneza. Pięcioczęściowy, penga, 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 to się nazywa penga, penga i tutaj są chyba walnutowe, czyli orzechowe wstawki. Bardzo, bardzo wygodny. Powiem wam, że wygodniejszy gryf niż w tamtej, bo w tamtej jest ten gryf taki dużo, dużo grubszy. Jak powiedziałem, gitara jest indonezyjska, ale ma gotochowskie, japońskie blokowane klucze. Całkiem niezłe siodełko, no takie ibanezowskie, z takiego plastiku ibanezowskiego, ale <laughs> plastik ibanezowski. Ale no myślę, że to nie jest jakieś coś, co trzeba specjalnie wymieniać. Ustawiona jest tak, że właściwie bierze się ją ze sklepu, przynajmniej ten egzemplarz do ręki i wszystko gra. Mostek to jest 7 osobnych mostków, tak jakby, czyli mamy tutaj zupełnie, zupełnie inaczej to rozwiązane. Nie ma jakiej jednej wielkiej płyty, ten mostek też jest pod kątem i to jest 7 takich osobnych mostków, co to po prostu no, współpracuje razem nam z tą multiskalą. Te przetworniki mają rozłączanie na bycie aktywnymi przetwornikami i przetwornikami pasywnymi. Najbardziej to słychać na trochę lżejszych barwach. Na takim mocnym high gainie nie usłyszałem jakoś specjalnie takiej dużej różnicy. Grają w każdej konfiguracji dobrze, ale na trochę mniejszych gainach też grają bardzo fajnie i to rozłączanie powoduje, że rzeczywiście jest troszeczkę, troszeczkę inaczej. Ibanezowski klasyczny dostęp do wysokich pozycji. Ładnie tutaj wchodzi ta ręka, nie? No tak jest, o. Sięga wszystko. Kształt gitary no to jest to RGD, czyli taki RG unowocześniony, zaostrzony, ergonomiczny, w tym fajnym w ogóle takim kolorze, jak powiedziałem, ten kolor nazywa się właśnie coś tam Aurora, coś tam, coś tam. <laughs> I tak się, on się tak troszeczkę mieni, on tak naprawdę się nie zmienia jakoś specjalnie kolorów, to nie jest taki wiecie, jak w samochodach, że się kolor zmienia, po prostu reaguje na światło w taki sposób, że trochę inaczej i odbija i trochę tak się fajnie mieni. I mamy heban na podstrunicy, heban Makasar na podstrunicy, więc taki ten z tych takich brązowszych, ale no nie jest to żadne pau ferro, ani żadne nie wiadomo tam, nie wiadomo co. Porządny, porządny kawałek drewna. Absolutnie żadnego problemu tutaj z boczkami progów. Progi bardzo ładnie, bardzo ładnie sobie są, wiecie, no wykończone i tak dalej, i tak dalej. Posłuchajcie w tym momencie nagrania na Labodze DS100. Mało tych próbek, bo jak mówiłem, ja z tymi siódemkami to mam problem, a po nagraniu wam powiem, jak jeden z fogowiczów fajnie rozwiązał mój problem z siódemkami. Jest to niezły pomysł.
Krótka przerwa dla sponsora tego odcinka, a sponsorem tego odcinka jest coś, co może Was zainteresować, więc bez żadnej ściemy, bez żadnej lipy mogę Wam o tym opowiedzieć. Cały czas siedzimy w tematyce gitarowej. Sponsorem tego odcinka jest warsztat mistrza. Mistrzem w tym przypadku jest Wojtek, który jest no, lutnikiem, serwisantem gitar od wielu, wielu lat. Jest oficjalnym certyfikatem, serwisantem, złotym certyfikatem nawet Guitar Tailor na Polskę. Założył jeden z takich, już tam nie pracuje, ale założył jeden z takich bardzo, bardzo znanych warszawskich serwisów. Zrobił mi na przykład takie fajne urządzenie do nacinania slotów w siodełkach, żeby się zawsze wszystko zgadzało. No i wymyślił sobie, że chce was nauczyć po prostu za 80 zł, w ogóle niecałe, jak dbać o instrument. Wchodzicie sobie na tą stronkę, wykupujecie sobie ten kurs i dowiadujecie się różnych ciekawych rzeczy o wilgotności, o tym, jak pracować z prętem, o tym, jak sprawdzić swoje progi, o tym, jak przy pomocy domowych narzędzi lub w ogóle jakichś prostych spraw zrobić narzędzia takie, żeby można było sobie gitarę posprawdzać, o tym, jak zakupić instrument, o tym, jak no po prostu o tą gitarę zadbać i dowiedzieć się więcej. Może nie jest to kurs lutnictwa, ale jest to na pewno kurs, od którego warto zacząć przygodę, jeżeli chcemy nie tylko na gitarze grać. Dodatkowo macie linki w opisie. Jeżeli przez te linki wejdziecie, no to ja mam z tego trochę pieniędzy. Niewiele, ale zawsze. Dodatkowo, jeżeli wpiszecie kod FOG, to macie 5% zniżki. Więc zapraszam, sprawdźcie, obejrzyjcie, zobaczcie, zastanówcie się i wracamy już do odcinka. Otóż problem z siódemką, czyli z tym, że ja sobie liczę od struny basowej i zawsze się mylę i zawsze ta moja matematyka, co w poprzednim odcinku mówiłem, jest taka trochę zrąbana. Bardzo fajnie rozwiązał jeden z fogowiczów i bardzo dziękuję za tą radę. Powiedział, że trochę się wzorował na tym, jak gra Vogue. Zapraszam oczywiście na wywiad z Vogiem na PGR-a. Zapomniałem o tym, że Vogue tak mówi, więc wielkie propsy za przypomnienie. Rzeczywiście jest to dobry patent. Mianowicie stroimy gitarę, jeżeli myślimy tak jak ja, to stroimy gitarę od szóstej struny, czyli powiedzmy, że jest to standard B, czyli B, E, A, D, tak? I tutaj będzie dźwięk wtedy na... czekajcie. Tutaj będzie dźwięk strojony na czwartym progu, czyli będzie to dźwięk Fis. Tutaj będzie Fis, czyli będzie G, Gis, A, Is. Czyli tutaj będzie potem B, tak? Od tego, czyli tutaj będzie B, czyli mamy tak jakby standard B tutaj i w ten sposób łapiemy sobie D-dur, tak? Czyli nie patrzymy w ogóle na pierwszą strunę, w ten sposób sobie łapiemy D-dur. No oczywiście teraz nie jest tak nastrojona, ale tak sobie łapiemy D-dur, czyli tutaj mamy normalną szóstkę, tak?
I tą strunę dostrajamy dodatkowo, po prostu jak tutaj było B, no to tutaj będzie co tam? B, C, C, D, D, E. Czyli tutaj sobie robimy E. I mamy dodatkową po prostu dodatkową strunę. Bardzo ciekawy rodzaj strojenia. Trochę zmienia myślenie, jeżeli chodzi o granie, jeżeli liczymy od pierwszej struny, ale jeżeli liczymy od struny szóstej, no to jest całkiem nieźle. Więc fajny patent, bardzo, bardzo wielkie, wielkie propsy i nie będę ukrywał, że czy ja mam jakąś siódemkę? Mam jedną Przemka Drużkowskiego, mam siódemkę, czachę. Nie wiem, gdzie ona tam jest. Schowana chyba jest w tym, w Amprumo. O nie, tam wisi sobie. I rzeczywiście tak spróbuję to nagrywać, więc bardzo, bardzo fajny patent. Słuchajcie, mnie się ta gitara podoba. Już wiem o tym, że będzie wersja szóstkowa za chwileczkę na kanale, więc też jestem bardzo ciekawy. Myślę, że wersja szóstkowa jednak dla mnie będzie wygodniejsza, bo ja jednak jestem szóstkowiczem. Same szóstki miałem, <laughs> trzy szóstki z WF-u, z angielskiego i z tej, i z Gegry <laughs> w szkole. Natomiast no, będzie ta szóstka za chwileczkę się pojawi. Wiem, że już w riffie ta szóstka jest w Łodzi i na mnie czeka, więc tą oddam, a wezmę sobie szóstkę. No i słuchajcie, ostatnie nagranie to EVH i deska. Znowu kilka riffów, znowu nagranie krótkie. Na tej szóstce obiecuję zagrać trochę więcej i pobawić się, no może w jakieś jeszcze bardziej skomplikowane kompozycje. Będzie mi po prostu wygodniej myśleć i tak dalej, i tak dalej. Więc posłuchamy sobie teraz EVH-a, potem posłuchamy, jak ta gitara gra z dechy. No i co? Dziękuję za wasze komentarze, dziękuję za wasze lajki, dziękuję za te subskrypcje, dziękuję za to, że jesteście w gitarowej mgle. Ha!
Oczywiście dziękuję również wszystkim tym, którzy kanał wspierają poprzez Patronite, którzy pomagają mi ten kanał rozwijać. Lista teraz tych osób przed wami. Jesteście naprawdę zajebistymi ludźmi i no mówię wam, dzięki wam ten kanał w tym momencie żyje, dzięki wam ten kanał się zmienił, to dzięki wam ten kanał idzie do przodu. Zaryzykowałem 2 lata temu, wracając do Polski, stawiając wszystko na jedną kartę i jak na razie się opłacało, więc mam nadzieję, że cały czas będziecie wspierać, że cały czas będą dołączać <laughs> nowi wspierający, którzy ten kanał będą mi pomogli kręcić. Powiem wam tak, nie wiem, czy powinienem, ale chyba psychologię wrócą. Końcówka samochodowa. No i zagadka. Ja nie znam rozwiązania. Jaki to jest model Mercedesa. Ja nie mam pojęcia, na Mercedesach się nie znam, ale na pewno są to jacyś Mercedesiarze, którzy się rozeznają, więc taki oto piękny Mercedes się trafił. Bardzo ładna rzecz. Przejechałbym się chętnie. O, jest kluczyk w tym stacyjce, to można jechać, nie? Ale nie widzieliście tego kluczyka. <laughs> Nie, no jest generalnie... Duży jest, ciężko jest go objąć jakoś tak na wideo, więc tak wam go pokażę jeszcze tutaj ze zboku.
I jeszcze tak trochę wam go pokażę z przodu. Ten Bogwart, czy tam jak cokolwiek ten się nazywa, tam ten Wartburg, no to już był. Tu jest jeden, tu jest drugi, a tutaj jest taki Merol. Jo, pozdrawiam bardzo serdecznie. Lokowanie produktu. <laughs> Fajnie by było, kurde.